Cześć, witajcie. Dzisiaj z ogrodu, w którym stoi nasz dom. Tutaj jest drzewo, które jest bardzo interesujące, bo w Polsce ja spotkałam tylko bardzo malutkie takie drzewka, właściwie hodowane w doniczkach i nigdy nie widziałam takiego wielkiego drzewa. Zaraz pokażemy Wam na końcu filmu, jakie ono jest duże. Słychać tutaj przede wszystkim pszczoły, niesamowita ilość pszczół, bzykanie, bo drzewo kwitnie cały czas, ale już równocześnie owocuje. Owoce najpierw są żółte, potem zaczerwieniają się, a to tajemnicze drzewo to Arbutus unedo, chruściel jagodna. Nic myślę, że nie powie nam to, ta nazwa. Bardziej znane jest jako drzewo truskawkowe albo drzewo poziomkowe, ponieważ te owoce, które są, ja jestem w poszarpanych rękawiczkach, bo dzisiaj zbierałam opuncję, a będzie filmik o opuncji również. A te owoce są niezwykle smaczne i nie zgadzam się z opiniami w internecie, że są nijakie. One są naprawdę bardzo dobre, szczególnie właśnie te, które są czerwone. Bardzo smaczne. Nie robiłam z nigdy z nich żadnych przetworów. Jemy je na razie na surowo. Jeżeli coś zrobię z nich, to na pewno Wam dam znać. A dzisiaj na razie cześć.